No bo jak mamy iść, no to spróbować może najwyżej.
No idziemy.
No to najwyżej się tak umawiamy, nie? Na dole.
Ula, poczekaj.
Na dole przy
O Jezu! Jak ja mam tu wejść teraz?
Wiesz, babcio.
Trzymaj się.
Weź jak weź.
Chciałem przejść gdzieś.
A chciałam, żebyś
Stąd, a ty chodź tu. Dobrze zrobię.
Ale nie, najpierw aparatem, a później, a później telefonem.
No teraz się słyszę, musiałem wejść wyżej.
Ubezpieczony jestem, coś tam dla mnie dostaniesz. Nie
Co? Nie, no jestem na Giewoncie.
Przejdź tu, to ci zrobię zdjęcie.
Znaczy nie, byłem po dokładnie metr po lewej stronie, teraz siedzę na szczycie przy krzyżu.
A jak ja potem stąd zejdę?
Co? Zadzwonisz do tego faceta, co tam lata.
A po tych łańcuchach też będę musiała wejść? Tata. Co?
Jestem sam.
Małgo.
Chciałem, chciałem to wiedzieć. Znaczy no nie, no w piątkę pojechaliśmy. Ale ten, no tamci wysiedli wczoraj już. O chuj, zakopane zdjęcie.
Nie płacę tego.
Wiem, wiem, daj babciu, no.
Zadzwoń do domu.
Ja nie patrzę, bo ja się zaraz... O Jezu święty, to jeszcze gorzej.
Zobacz pan, jak z tyłu ładnie.
Jak pan zejdzie na dół, może pan mi zrobić takie zdjęcie od dołu, żeby widać krzyż? Zrobi pan zdjęcie? <laughs> Przepraszam, nie zauważyłem. To tylko ten srebrny, tak. Nie, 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 ten nie, nie, ten bardziej przodu. A, w pionie, tak, żeby krzyż tam się złapał cały. I żeby mnie trochę chociaż było widać.
Poczekaj.
Dzięki.
Na jabłuszku widać.
Nie, tam by się dało.
Tam do Doliny wyjdą.